I jedziemy na przeprawę rzeczną. I wrócimy sobie starym Koninem. Już wjechaliśmy kawałek z Konina. Wjedziemy do Konina od strony osady. Tutaj to się należy dojechać przez Laskówiec. A droga prosto na Kram. Z Kramsku można na Sąpolno, na Licheń, na Koło. I tu zaraz będziemy skręcać w lew, w prawo, w prawo, sorry, kurde, w prawo, w prawo. O. I tu jak jest to tutaj skręcamy w prawo. I kilometr mamy do tej przeprawy rzecznej na Warcie. O, prom jeździ, bo widzę samochód. Jakiś ptaszek. Okej. No, droga nie jest taka super. Tutaj. Niestety nie jest to autostrada.
No tu trzeba uważać, żeby nam nic nie wyjechało. I tu prosto nie jedziemy, skręcamy w lewo. I tu już jest bezpośrednio, bezpośrednio na prom. Powiem tak, że w tym roku wyjątkowo coś mnie alergia męczy. No sami widzicie, jaka tu jest droga. Prom jest po drugiej stronie, ale czy jest czynny, to nie wiem. Chyba idzie pan. Mam taką nadzieję. Okej. Już płynie pan do mnie promem. O, już też ktoś podjechał samochodem. I jestem już na promie.
Dobry. Jak to jest głęboko?
I dopłynęliśmy do drugiego dna, do drugiego brzegu. Już jedziemy drugą stroną i wyjedziemy sobie do Konina osadą. Tu mamy, tu mam krówki, pastuch. W oddali słychać pociąg.